Smutno tu i obco, drzewa inne rosną i ciszy nikt nie.
Proszę Państwa, są różne matki. Matka natura, matka wynalazków, matka Polka, natka pietruszki. Ale wszystkie matki są jedne. Standardowa matka przytuli, pocieszy, pomoże.
Jak one te ludzie brudzą, to ręce opadają. Cała scena zadeptana, ty człowieku sprzątaj, sprzątaj!
Mamo! Mamo! Mamo!
Zero szacunku dla człowieka.
Wychodzę za mąż.
Dobrze, tylko weź klucz.
Mamo! Za mąż wychodzę.
Tylko się panna nie spóźni.
Mamo, słuchaj mnie, wychodzę za mąż.
Tylko wychodzę i wychodzę. Swoją drogą mogłabyś sobie wreszcie kawalera jakiegoś znaleźć.
No przecież ci mówię, że wychodzę za mąż.
Ojciec wie?
Jeszcze nie.
To się go zapyta, jak ci pozwoli, to możesz wyjść.
Ale najpierw chciałam powiedzieć tobie.
Oczywiście, wszystko na mojej głowie. Pretensje później też do biednej matki.
Ale ja nie mam pretensji, o nic cię przecież nie pytam.
Pewnie! Nie pytaj! Nie dbaj o matkę! Boże święty, na co mi to było? Małżeństwo, dzieci, dom, sprzątanie, Boże! Nigdy, córciu, nie gódź się na takie życie! Nogę weź! Ale zdaje się, że coś chciałaś.
Nie, nic, idę do sklepu kupić ci coś?
Nic. O której panna wrócisz?
Nigdy.
Tylko się nie spóźnij! Powsinoga zasrana.